Halo, halo, cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj sobie będziemy mówić o ojcach i córkach, o tym, jaki wpływ mają zaburzenia w tej relacji, zaburzenia wynikające z braku ojca lub z toksyczności ojca bezpośrednio na późniejsze życie córek. Być może jesteś taką osobą, może jesteś dziewczynką, której brakowało ojca lub przeciwnie, która tego ojca miała za dużo, to znaczy był on zawłaszczający i narcystyczny. I jeżeli tak, to bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. I może zacznijmy od takiego ogólnego stwierdzenia. Dajcie znać jak zwykle, czy mnie widać, czy mnie słychać, chyba tak. Cześć, witaj. Witam Cię, Aniu. Witam, witam również Rafała. Mężczyźni też są mile widziani przy tej okazji, przy tym temacie. I zaraz sobie będziemy o tym rozmawiać. Mam nadzieję, że również będzie trochę czasu na pytania, choć materiał jest bogaty. Obserwując swoich rodziców jako dziecko, patrzysz dokładnie na co? Patrzysz na to, w co kiedyś będziesz wierzyć, że jest miłością. Ściślej, w co twoja podświadomość będzie wierzyć, że jest miłością. Dlatego warto wracać do tych uwarunkowań dzieciństwa, kiedy już wiemy o miłości trochę więcej, znamy inne perspektywy. Warto wracać do dziecka, które wtedy, kiedy to się działo, wierzyło, że to jest miłość. Niezależnie, czy ten ojciec twój był zawłaszczający, czy go nie było. I zacznijmy może od tego, że ojców toksycznych, ojców nieobecnych jest wiele różnych rodzajów. To może być ojciec, który jest absolutnie wszędzie w twoim życiu, który decyduje o wszystkich twoich ruchach, wręcz może cię śledzi, jest na wszystkich eventach i wygląda jak świetny tata. Być może znajomi ci go zazdrościli, ale to jest ojciec, który jest toksyczny, bo kontroluje, bo jest narcystyczny, bo traktuje cię jak jego własność i o tym powiemy dużo, dużo więcej za chwilę. Jest ojciec nieobecny, który jest cały czas w domu, ale jest kontrolerem z poziomu kanapy czy fotela. To taki mężczyzna, który kojarzy się ze słynną żonobijką, to taka Taki podkoszulek został tak nazwany na podstawie filmów różnych o przemocy domowej. Jest ojciec, który pojawia się i znika, gra w chowanego i nigdy nie wiadomo, gdzie jest, kiedy jest, kiedy będzie, kiedy go nie będzie. To może być w kategoriach dnia lub tych okresów dnia lub okresów życia. I jest ojciec, który umarł i jest ojciec, który się z matką rozwiódł, co w praktyce przekłada się na bardzo podobną dla ciebie sytuację, bo czy ojciec zniknął w wyniku rozwodu, czy ojciec odszedł w wyniku choroby lub tragicznego wypadku, to dla dziecka praktycznie jest to sytuacja bardzo podobna i jest wysoce prawdopodobne, że u takiej dziewczynki powstanie głód, powstaje ogromne ssanie na figurę męską w twoim życiu. I to, co ja zaobserwowałam, to pewien zespół objawów u kobiet, które w dorosłości mówią, no chociażby nie wiem czemu tak bardzo się poświęcam, czemu mu wszystko wybaczam, mówiąc tu o partnerze, czemu ciągle go zbawiam, czemu jestem zawsze dla niego na każde zawołanie i czemu jak go nie było, to byłam jakaś bardziej w sobie, jakaś taka silniejsza, prawdziwsza. I o co tu chodzi? Ja od razu pytam, a co z tatusiem? Nie było. A mamusia nie dawała uwagi, sfrustrowana, rozgoryczona, z poczuciem, że straciła swoje życie, zapracowana oczywiście. To jest pewien standard, który w przypadku ojca nieobecnego, zupełnie nieobecnego, czy to fizycznie, czy emocjonalnie, i czy to śmierć, czy rozwód, powoduje, że córka będzie ssała mężczyznę do swojego życia i tak naprawdę to będzie tak zwany mężczyzna sztuk jeden, czyli dowolna postać męska, figura męska, która okaże jej trochę zainteresowania i adoracji. Chodź, mam tu miejsce dla ciebie i będziesz stał na piedestale, a ja będę wokół ciebie sypać kwiaty, podawać ci jedzonko i dogadzać ci w każdy możliwy sposób, tylko bądź, nie odchodź, bo tatuś odszedł. I tu oczywiście trzeba zajrzeć do tej dziewczynki, bo to ta dziewczynka sobie aranżuje tego tatusia. Ona później tę postać tego tatusia wreszcie, kiedy go ma, będzie tak bardzo adorować i tak bardzo mu dogadzać, że Bardzo szybko, jeżeli mężczyzna jest cwany i toksyczny, to on zauważy, że w sumie bardzo wygodna sytuacja, w to mi graj i oni mają często jakieś romanse na boku, grają, manipulują, korzystają w każdy możliwy sposób, finansowo również, a ta dziewczynka się nie orientuje w sytuacji, no bo właśnie jest dziewczynką. Sześcioletnie czy pięcioletnie dziecko nie jest w stanie pojąć, że ojciec jest narcystyczny, czyli tutaj też partner jest narcystyczny i że manipuluje nią w każdy dowolny sposób. Dlatego takie ważne jest, żeby w ogóle sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy ojciec w moim życiu był obecny, czy nie. A jeśli był obecny, to czy nie za bardzo. Jaka to była figura? Tak należy zapytać, tak? W przypadku właśnie tej